Hej wszystkim, tu Maja, witajcie na kanale Z kopyta wjeżdżam. No pokaż się tu. O tak! Chodź tu, o, idzie koń, idzie koń. I koń poszedł. Jak widzicie, Gardejka ma na sobie nowe ogłowie, ja mam na sobie nowe rękawiczki. No i dzisiaj przyszedł czas na test tych rzeczy oraz unboxing, taka mała recenzja. Mam nadzieję, że Was ten film zainteresuje, także zapraszam do oglądania. No i zabieramy się już za unboxing. Jak widzicie, tutaj w tle towarzyszy nam Gardejka, która sobie wcina trawkę. <laughs> No a sama paczka przyszła do mnie właśnie od sklepu GNL, więc bardzo, bardzo dziękuję im za przysłanie mi tej paczki. No i co? Wyłaniają nam się już tutaj pierwsze rzeczy. <laughs> Jak widzicie, ogłowie zostało w ogóle świetnie zabezpieczone właśnie na transport, bo sam naczółek jest nawet obłożony w folię bąbelkową, więc wiadomo, że nic tutaj się nie obetrze, nie odpadnie, więc to jest na pewno duży plus. Rękawiczki mamy tutaj w woreczku, więc tutaj się nie mogło <laughs> chyba nic stać. No i tak się one prezentują. Generalnie później powiem Wam troszkę więcej o tych rzeczach i pokażę Wam takie detale, jednak teraz już nie mogłam się oprzeć, żeby ich od razu nie przymierzyć. <laughs> No i jak widzicie, moja mina mówi sama za siebie. No a tutaj mamy Gardejkę w tle. <laughs> I nie mogłam się powstrzymać, żeby Wam nie pokazać tego słodkiego ujęcia. <laughs> No ale przechodzimy już do treningów. No i pierwszy trening, który chciałam Wam pokazać w ramach tego testu ogłowia i rękawiczek, to trening, który polegał jakby najbardziej na ćwiczeniu przejść, kontaktu, wygięć. W zasadzie no, to są wszystko takie podstawowe elementy, jednak były one łączone w całość, właśnie na takiej ósemce, jak teraz widzicie. Jednak teraz ona jest jechana cała kłusem. Jak widzicie, tutaj ta ósemka ma na swoich końcach drągi na łuku, na takim delikatnym łuku. Tutaj widzicie też pierwszy galop. Generalnie z tego galopu jestem bardzo zadowolona. W sumie i w lewo, i w prawo na tym treningu fajnie nam się galopowało. Jak pewnie wiecie, ja bardzo dużo pracuję nad tym, żeby dobrze siedzieć w galopie i żeby Gardeja była rozluźniona, w tym galopie dobrze pracowała. No i na tym treningu akurat widziałam mały postęp, <laughs> także bardzo się cieszyłam. Tutaj też widzicie w lewo. Generalnie i moja, i Gardei lewa strona jest gorsza, więc musimy na nią po prostu dużo, dużo ćwiczyć. Ale właśnie, mimo że troszeczkę nadal nam wypadała ta zewnętrzna łopatka, to było w sumie dobrze, <laughs> jak na nasz lewy galop. Tutaj mamy też pierwsze drągi. No i zaczynam sobie tutaj robić ćwiczenie, na którym skupiłam się właśnie na tym treningu. Była to ósemka, tak jak wcześniej widzieliście w kłusie, jednak jeżdżona z przejściami, czyli w środku ósemki było przejście, no i jedna strona ósemki była kłusem, a druga galopem. W tym ćwiczeniu bardzo ważne jest to, aby utrzymać równy rytm konia Oraz żeby właśnie koń reagował dobrze na nasze pomoce, takie jak właśnie do zagalopowania. Ale ja także cały czas starałam się pilnować tego, aby Gardeja szła podstawiona na zakrętach, żeby po prostu się cała wyginała, a nie skręcała tylko głowę. I wydaje mi się, że na początku jeszcze nie do końca było ok, a na koniec już naprawdę byłam chwilami bardzo zadowolona. A myślę, że to najważniejsze, żeby było widać postępy. To zawsze jest duża motywacja. Wiadomo, nadal popełniamy, ja i Gardeja, pewnie głównie ja, <laughs> dużo błędów, ale przecież po to się ćwiczy. No i tutaj mamy już kolejny trening. Na tym treningu nagrywała mnie moja przyjaciółka Natalia, także Natalia, bardzo dziękuję i pozdrawiam. No i tutaj widzicie właśnie kłus ćwiczebny bez strzemion. Na początku tej jazdy skupiłam się właśnie trochę na takiej dosiadówce. W sumie to było tylko tam parę ćwiczeń i dużo kłusu bez strzemion. Jednak to nie to było celem dzisiejszego treningu, a gimnastyka. Popracowałyśmy całkiem sporo nad wygięciami oraz, tak jak później zobaczycie, na takich drągach, ale na razie mamy tutaj galop na lewą stronę. Troszeczkę nadal ta <laughs> łopatka uciekała, zewnętrzna, ale z jazdy na jazdę, z treningu na trening widzę troszeczkę zawsze poprawę. Czasem większą, czasem mniejszą, ale tutaj akurat się cieszyłam, że Gardeja ma fajny, elastyczny, taki zaokrąglony galop i coraz lepiej się rozluźnia w tym galopie, bo kiedyś szła bardzo, no, spięta, zwłaszcza w szyi, a teraz już coraz lepiej się wygina i wygląda to powoli coraz lepiej. Tutaj widzicie, też było zagalopowanie takie prawie <laughs> zastępa. Tak, dobrze powiedziałam? Tak, prawie zastępa. No i tutaj mamy właśnie to ćwiczenie, jeżdżone i w kłusie, i w galopie. Niestety nie mam aż tak dużo nagrań z niego, jednak tak jak widzicie był krzyżaczek na wprost i dwie kawaletki po lewej i po prawej. No i przechodzimy już do ostatniego treningu, który dzisiaj chciałabym Wam pokazać. Niestety był on mniej udany niż tamte, które widzieliście przed chwilą. I mimo to, że był to trening skokowy i pogoda, tak <laughs> widzicie, pięknie dopisała. No ale zaczęłyśmy się rozgrzewać na krzyżaczku. Tutaj Wam zwolniłam, bo Gardeja wykonała naprawdę bardzo fajną pracę. Fajny, energiczny, taki silny skok oddała. Byłam z niej zadowolona. No i zaczęliśmy rozgrzewać się na takiej ósemce z lotnymi nad tą przeszkódką. Trochę się tam patrzyłam pod konia niestety, ale po prostu zależało mi bardzo, aby ta lotna była dobrze wykonana. No i problemem generalnie na tym treningu były moje ręce. Tak jak widzicie, miałam po prostu cały czas <laughs> za długie wodze, przez co zamiast tą rękę oddawać do przodu, aby koniowi nie rzucać nagle wodzy na szyję, taki jaki ruch powinien być wykonany przy oddaniu wodzy, nie mogłam jakby go wykonać, bo wodze miałam za długie. Więc żeby nie rzucić wodzy, ciągnęłam je do ud, co nie jest poprawne, dlatego przykładu tutaj ze mnie nie bierzcie.
No ale mimo, że wiedziałam, że właśnie robię ten błąd, to nie potrafiłam go na tym treningu jakoś wyprzeć, także no muszę nad tym popracować. No i jeździłam tutaj takie dwa szeregi, które widzieliście, a na koniec jeszcze stacjonatkę. Tutaj widzicie, ten ostatni skok był całkiem ok, tylko że <laughs> niestety tutaj wyszedł mój przeprost kręgosłupa, a poza tym było całkiem fajnie. No i tak wygląda jeszcze to ogłowie z bliska już na gardejce. Bardzo mi się podoba i to wyprofilowanie za uszami, i na czułek, i na przykład to, jakie jest mięciutkie. Jeszcze się musi troszeczkę lepiej uleżeć na chrapnik, ale myślę, że to jest kwestia czasu, a poza tym naprawdę jestem bardzo zadowolona. Teraz pokażę Wam właśnie tak troszeczkę dokładniej obie te rzeczy, takie bardziej detale, powiem dwa słowa, ale to dosłownie w skrócie. Może zacznę od rękawiczek, także tak one się prezentują, ale myślę, że nie ma co omawiać, jak one tak sobie leżą, jako takie flaczki na trawie. <laughs> Tylko je od razu założę, ale zanim to powiem Wam, że są one marki Roeckl. <laughs> Dajcie znać, jak to czytacie, bo ja nie jestem pewna. No i jest to model Madrid. No i tak prezentują się te rękawiczki na dłoni. Muszę przyznać, że nigdy w życiu nie miałam na sobie tak wygodnych rękawiczek. Jak je założyłam, to byłam w totalnym szoku. No bo tak jak mówię, ta wygoda to jest jak druga skóra, po prostu wow! No i przyznajcie, że sam design tych rękawiczek jest niesamowity. Bardzo mi się podoba to złote logo tutaj, taka siateczka też tutaj w takim beżowym kolorze. No ślicznie to wygląda. Wow, <laughs> naprawdę jestem zachwycona. No i tak jak mówię, po pierwsze wygoda, a po drugie, to co też chciałabym zaznaczyć, że są to rękawiczki typowe na lato. One tutaj, całe palce i tutaj kostki mają pokryte siateczką, dzięki czemu właśnie latem ręka nie będzie się pociła aż tak, jak to często bywa w rękawiczkach, co jest podczas jazdy bardzo, bardzo ważne. Nawet ta skórka od środka tutaj jest niezwykle cienka, ale bardzo wytrzymała. No, więc tak to się prezentuje. Ja naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Na pewno będę Wam dawała znać na bieżąco jeszcze w kolejnych filmach, czy są super, czy jednak okazało się, że nie. Chociaż no, ja nie wierzę, że nie może być super. No i przejdźmy do tej zdecydowanie większej rzeczy. Jest to ogłowie. Ogłowie marki Love Equestrian, model to Katri. No i pokażę Wam już na wieszaku, bo jest dosyć ciężkie, żeby je tak trzymać na wyciągniętej prosto ręce. Właśnie jak się prezentuje. O, śpiewaczka! A kto tu idzie? Atenka! Też chcesz zobaczyć piękne nowe ogłowie? Czy rękawiczki?
<laughs> Ojaj! Jak pewnie spodziewacie się już po tytule, jest to ogłowie anatomiczne. Właśnie szukając ogłowia dla Gardei teraz nowego, zależało mi na tym, żeby było anatomiczne, bo te ogłowia, tak no nie będę Wam tutaj mówiła całej definicji ogłowia anatomicznego, bo myślę, że takie informacje będzie Wam łatwo znaleźć w necie, ale tak pokrótce. Te ogłowie anatomiczne po prostu mają te wszystkie swoje paseczki w takich miejscach umiejscowione, żeby nie naciskały na te najważniejsze nerwy na głowie konia, omijały żyłki, żeby po prostu się je wygodnie nosiło. Tak samo na przykład tutaj bardzo fajnie to widać, jak wyprofilowany jest ten pasek za uszami. I właśnie na to stawia się w ogłowiach anatomicznych. Tak pokrótce. Także może przejdźmy do tego, co tutaj się najbardziej <laughs> chyba nam rzuca w oczy, czyli do tego przepięknego naczółka. Jak widzicie, te brylanciki są w trzech kolorach. Brylanciki, w sumie może to są kryształki czy coś. No nieważne, ale są one w trzech kolorach: czarnym, srebrnym i takim holo. No moim zdaniem to wygląda prześlicznie i bardzo fajnie się prezentuje właśnie już na koniu. No i druga rzecz, która równie <laughs> bardzo zwraca swoją uwagę, to ten lakierowany nachrapnik. Ja na początku powiem Wam, że nie byłam co do niego przekonana, nie wiedziałam, czy to wygląda fajnie, czy nie za słodko, ale potem się do niego przekonałam, bo zaczęło mi się wydawać, że to jest niesamowicie taki elegancki ten nachrapnik. No i mi się to tak <laughs> spodobało, że się skusiłam. No i to, co też mi się bardzo podoba, to, co jest dla mnie ważne, to właśnie te wyprofilowania, które widzieliście na przykład tutaj za uszami. Ta skórka na przykład tutaj na nachrapniku jest niesamowicie mięciutka i taka sama mniej więcej jest też tutaj na nachrapniku, w sumie wszędzie, też tutaj za uszami. Także no, to jest dla mnie bardzo, bardzo duży plus. No, same sprzączki, wiadomo, bardzo wyglądają solidnie, fajnie. Skóra też jest mięciutka, fajnej jakości. No, ale tak to się wszystko prezentuje. Przyznam szczerze, że ja naprawdę jestem zachwycona. Jako że ogłowie ma naczółek właśnie z tymi świecącymi kryształkami, to dostajemy również w woreczku takie trzy na wypadek, gdyby coś odpadło. No dobrze, a więc to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, a ja już się z Wami żegnam, także trzymajcie się i cześć! <laughs>